Cześć wszystkim, z tej strony Damian, a to pierwszy unboxing na moim kanale. Przyszła dzisiaj do mnie paczka z Trotki, także jak część z Was może się domyślać, e, udało mi się zakupić w tym roku bilet na Mastersy, które odbędą się na Maślance. Fajnie, ja jestem mega zadowolony z tego faktu. Zawsze oglądałem to na YouTubie czy u e, jakichś innych osób na social mediach, jak to wygląda, jak oni tam łowią. Także w tym roku mi się uda zobaczyć, jak to wygląda od środka. Także Wam też na pewno pokażę, jak to wygląda. Rozpakujemy to. Folia nam się nie przyda. Tu mamy pojemniczek. Mamy kopertę. No i mamy zanętkę. Zabierzemy ten karton. Czyli tak, dostaliśmy Method Mix od Featherbite'a Epidemię. Chyba najbardziej popularny ich e, mix do metody. Ja łowiłem, jak dla mnie w porządku. Wielu z Was pewnie też testowało. Zobaczmy, co mamy dalej. E, no mamy kopertę. Tu już widzę, wyłania mi się bilecik Method Feeder, bilet uczestnika. Także super. Zachowam sobie na pewno na pamiątkę. Mamy też bilet na trening. Czwartek, dwudziestego dziewiątego czerwca. Mamy zaplanowany też tutaj, jak widzę, ciepły poczęstunek, czyli jakiś grill. Fajnie, bardzo sympatyczne. Także tu sobie ułożymy, niech będzie bilecik z nami. No i zobaczmy, mamy pudełeczko klasyczne od Drennana. Ja sam używam takich, jestem z nich zadowolony. No i co my tu mamy? Mamy Method Booster od Match Pro, Halibut Truskawka. Fajnie, zawsze można użyć jakiegoś tam boostera właśnie, jak ryba nam nie odpala, nie wiemy co zrobić, dlaczego nie bierze. Także czasem ja sam decyduję się na użycie, użycie jakichś zalewajek, właśnie jakichś takich boosterów. Często to po prostu otwiera nam wodę na nowo. Mamy przynęty Wiggly od, Wiggly od Osmo, Kornik. E, mam w posiadaniu te nowe przynęty od Osmo. E, w tamtym roku dużo łowiłem na tą ich wcześniejszą wersję, te Osmo ich robaczki. E, w tamtym roku dużo, dużo fajnych efektów miałem na, na ich przynęty. W tym roku dopiero będę testował. Znaczy, no już trochę łowiłem, jakieś pierwsze ryby wpadły na to. No ale wiadomo, że w tym sezonie przetestuję. Zobaczę, czy starsza wersja była lepsza, czy może te, te ich nowości w tym roku będą się lepiej sprawdzać. Mamy stopery od Kresty. No, stopery każdy używa do budowy swoich zestawów. Tu nam się bilet przewraca.
E, co jeszcze mamy? Też od Kresty koszyczek do federka klasycznego, dwadzieścia gram. Ja dużo łowię na kanale, jak już widzieliście na dwóch poprzednich filmach, także na kanał ten koszyczek będzie idealny. E, fajnie, bo ja lubię używać tych koszyczków, co mają wykorzystany tutaj fluorokarbon, a nie na krętliku. Ten koszyczek mi się tak nie kręci, nie zwija. Także fajnie. Na pewno mi się przyda, będę używał. No i mamy jeszcze haczyki od Gamakatsu do metody bezzadziorowe. Rozmiar dwanaście, to w sumie też dwunastek używam najczęściej. Także też przydatny fant, jaki dostaliśmy tutaj od Trotki. No i pudełeczko, wiadomo, zawsze potrzebne. Także podsumowując cały opening, paczkę od Trotki oceniam bardzo pozytywnie. Rzeczy bardzo przydatne, używane przez każdego wędkarza. Bilecik, Epidemia, klasyk od Featherbite'a. Także ja jestem zadowolony, nie mogę się już doczekać wyjazdu na Mastersy, już coraz bliżej. dwudziestego dziewiątego czerwca wyjeżdżamy na trening, potem trzy dni zmagań na Maślance. Także widzimy się i mam nadzieję, że to będą udane zawody dla mnie w moim wykonaniu, a jak będzie, to się okaże, czy połowię, czy nie połowię, czy ryba będzie chciała ze mną współpracować, to będziecie mogli śledzić, czy na moim Instagramie, czy na Facebooku, czy będę coś starał się wrzucić może tutaj na kanał, na YouTubie. Na pewno jakieś informacje do Was będą docierały z mojej strony, jak wygląda cała oprawa, jak zawody przebiegają, no i jak wy- wyglądają w moim wykonaniu. Także dziękuję za obejrzenie i do następnego. Cześć.